Trochę mnie tu nie było. Dawno nie grałem w tę grę, to będzie koszmar. Okej. Ojcie. Tylko przy, przypomnę, czym się sterowało. Yep. Oś. Strand boost. Fuck, pod piątką. O shit. Nie! Ojej, jak się przestraszyłem. Nie! Ho! Tak blisko byłem. Nie bij. Nie bij. O, no, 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 no. Ojej. Nie! Stój! Dziękuję. Ojdź, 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 ojdź. Czemu kule się odbijają? O, nie! Co ja zrobiłem? O, co jest?
Jedno amerykańskie słowo.
Zapomniałem, jak bardzo, jak bardzo fajnie się gra w tą grę już. No! Nie, są przycisk! Nie! Nie! <laughs> Wygrałem pierwszą rundę dzięki temu, że on się zabił. <laughs> O no nie. Nie! Tyle razy go nie uderzyłem! Co to? Nie, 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 nie!
No, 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 no. No, o, no nie. Nie, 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 nie słuchaj. O, o, ja, o nie, o nie, o nie. O, to, to jest mała ciekawostka z tym fortepianem, mogę wam pokazać. Jak się po nim wchodzi, to słyszymy. O, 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 o. Oj, prankuje mnie, prankuje mnie. <laughs> Nie no, musiałbym dosłownie. O, what? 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 Nie wiedziałem, że to przy, przenika przez to. Ostatni nabój. Jest. Jest! Pierwsza! Co? Pierwszy dzisiaj wygrany. Jest. Jest. O nie, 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 nie. Jest! <laughs> O matko. Znaczy, co ja mówię? No nie! Co? What? Dwa razy! Dwa razy pod rząd! Co tu się stało? Losowo dwa razy pod rząd. <laughs> Grenade launcher, jak to możliwe? Oj. O no nie, musiałem się odbić od tego. No ty się... Nie! Nie wybuch! Nie wybuch! O matko. Jak się przestraszyłem. Czasami w tej grze się dzieją takie rzeczy, że granat może nie wybuchnąć. Jest to rzadkie, ale czasami się tak dzieje. O matko, no, co ja, jak ja umarłem? Jest, wygrałem. O matko, też umarłem. O nie. O, nie. Co? Co? Connection lost. Eee, downloaded. Ja mam tylko F NAF. Co? No, ja, co, co skąd to jest? Wiecie co, poczekajcie, spróbuję sobie w to zagrać. Five Nights at Freddy's S Edition. <laughs> F NAF. Dobra, spróbujmy sobie w to zagrać. To wygląda bardzo ładnie zrobione, więc spróbuję sobie to przejść. First night is more like tutorial to help you get used to. Literally nothing is happening until two A M to give you enough adventure. Okay.
Ale to, o matko, to jest strasznie ładnie zrobione. It's, it's me. It's me. Uhuhu. O, ruszył się. Hej. O, jest tutaj przy lewych drzwiach. Stoi. Dobra. Zobaczcie, jak będzie wyglądał. Bardzo szybko mi spada bateria. Zauważyłem. Cały czas tam stoisz. Nic nie zrobisz? O! Ruszył się. Chodź tu. O! Bateria mi siadła. Freddy. O! <laughs> Super. Night complete. Stealth Mission Concept. To brzmi spoko. Pamiętam, że kiedyś robiłem bardzo dużo z tego, tego typu... Grałem w tego typu map. Było ona bardzo spoko, spróbuję sobie może z tego. Tutorial, play. No myślę, że najpierw tutorial. If you get detected by the enemy, he will call for backup. O, ciekawe. You can kill enemies from behind without getting detected. O! Ciekawe. Some stuff can be destroyed to destroy. O matko. To brzmi bardzo zaawansowanie i bardzo fajnie. Easy mode, more health. Laser sight spawner. Okej. Bardzo dziękuję. Na poziomie easy jest... Są łatwiejsze rzeczy, do tego... Okej, okej. Dobra. Try to throw a bottle at him. O kurde, prawie nie zauważył. Odwróć się. Sio, sio. Trochę nie zadziała. Ojcz. Dobra, <laughs> prawie umarłem. Okej. Ale to nic, to nic, spokojnie. What the... A, okej. <laughs> No nie.
Chodź. Nie trafiłem, nie wierzę, że nie trafiłem. O matko. Eee, stój. Okej. Dobra. No super. O, okej. <laughs> Okay. Zabrakło mi amunicji. Stać w momencie. Okej. O, okej, mogę się potem spinać. Ziu. Nice work. Now wait for the further instructions. To jest koniec? Znaczy, to jest tylko koncept. Więc rozumiem. Dobrze. Dziękuję wam bardzo za oglądanie i cześć. Mekoway was żegna. Pa, pa!